Ja wybrałem pustynię.
Ale mojej! Którą też
Ja wybrałem pustynię, bo jak się urodziłem, czyli zespawnowałem w Minecrafcie, to najbliżej miałem do tego środowiska. Na pustyni tej są konie, nie ma roślin, są same kaktusy, czasami tam rzeka jakaś albo morze, góry z piachu, są wyspy. No jest raz, no raz na jakieś 100 kratek, a tutaj jest dużo zieleni. Pewnie zapytacie czemu, bo to już jest granica, ta rzeka to granica z wsią, a z tą, a z pustynią, bo tu jest już dużo zieleni, a na pustyni tam jedna plamka zieleni co 1000 kratek, a ta pustynia ma z 2 miliony kratek. O, widać. Znowu się zgubiłam. A nie, bo już są konie. Muszę... Mam swojego konia w mojej bazie. Tutaj jest. No nie, niestety. Tak wszedł. A tutaj jest. To moje obozowisko. Są takie pojedyncze zbiorniki lawy. Ja wybrałem Minecraft do tego, bo bardzo dobrze Minecraft pokazuje właśnie takie środowiska jak pustynia, oceany. To będzie już koniec.